Cześć, cześć, witajcie. Skipper TV, 10, 22 czerwca. Kochani, zapytałem się Was, czy tych wejść Skipper TV nie robić czasami troszkę wcześniej, bo tak sobie to wyobrażam, że na jachcie życie się toczy w określonym trybie, 8 rano, gdzieś tak godzina śniadanko, potem 9 gdzieś po śniadanku, 9:30. I ja robiłem o 10, dlatego że jak robiłem to z jachtu, no to wtedy u mnie, jak już było po śniadaniu, to miałem czas na zrobienie Skipper TV. Ale teraz dla tych, którzy zwłaszcza pływają już na miejscu w Chorwacji czy Grecji, może warto tą transmisję przesunąć na godzinę powiedzmy 9, żeby przy śniadaniu sobie mogli obejrzeć i potem podjąć decyzję, co dalej z tak pięknie rozpoczętym dniem. Jeżeli to mam prośbę, napiszcie mi, co uważacie, czy 10 jest ok, czy 9 jednak lepiej, będę Wam bardzo wdzięczny. No cóż, dzisiaj generalnie rzecz biorąc znowu spokój. Ach, kochani, ta pogoda jest stabilna w Chorwacji przynajmniej. Już się przełączamy na pogodę, kochani, w Chorwacji, żebym mógł Wam to pokazać. Ok. Zobaczmy, czy się przełączyliśmy. Nie przełączyliśmy się. Teraz się przełączyliśmy. O, teraz będzie ok, dobrze. I tak to wygląda, że dalej jest piękna pogoda w Chorwacji przynajmniej. Nie ma upozorenia, nie ma, kochani, żadnych ostrzeżeń, co jest piękne dla skippera. Dalej antycykloniczne pole siedzi nad Adriatykiem i nie ma zamiaru się przesuwać, co powoduje bardzo stabilną, piękną pogodę. I prognoza dla ogólna dla Adriatyku całego. Cicho, ewentualnie wiatr północno-zachodni, ewentualnie południowo-zachodni od 4 do 10 węzłów, na środkowym i części południowego Adriatyku do 14, może 1 do 2, widzialność 10 do 20 km.
Preteżno vedro, czyli niebo bezchmurne. A teraz już środkowy Adriatyk, konkretnie czyli od Zadaru do Dubrownika. Southwest, Northwest, wiatr 4 do 14 węzłów na otwartym morzu bliżej wieczora i w środku nocy będzie wiatr z wybrzeża Southeast, Southwest 4 do 14, morze 1 do 2, a od środka nocy na otwartym morzu nawet do 3, widzialność 10 do 20 km. Krótko i zwięzłowato. Co pokazuje nasz Aladyn? Aladyn, proszę bardzo, pokazuje, lecimy od 9 UTC, pamiętajcie, to jest nie local time, tylko UTC. Spokój, co jakiś czas porywy do 5 metrów na sekundę. Oczywiście tu już o 12 UTC, popatrzcie, zaczyna się rozwiewać, czyli wiatr taki, zwróćcie uwagę, tu jest w tym miejscu strzałki pokazują południowo-zachodni, tu zachodni, a tu północno-zachodni. Dlatego ta prognoza mówiona jest taka śmieszna. Wiatr północno-zachodni, południowo-zachodni 4 do 12, bo rzeczywiście na całym odcinku, w zależności od gdzie to jest, to raz będzie taki, raz będzie taki wiatr, tu nawet jest popatrzcie zachodni wiatr, prawda? Natomiast wyraźnie widać ta sama sytuacja im bliżej brzegu, zwłaszcza w kierunku Splitu, Omiśla, Makarskiej, im bliżej wybrzeża wiatr silniejszy. No, czekajcie, ja sobie czasami nie przerzuciłem na... Nie, nie przerzuciłem sobie, bo oczywiście... No, przerzuciłem sobie, oczywiście, że tak. Okej. Teraz jest dobrze, Kama, zobacz, bo się zakręciłem. Okej. I teraz popatrzcie, 15 UTC, czyli wieczorem, wiatr coraz mocniejszy w tych rejonach. I proszę bardzo, na noc, już wieczorem wiatr ścichający, ale już się zaczyna tutaj odkręcać na wiatr południowo, południowo-wschodni, natomiast dalej od Trogiru na dół, na południe wiatr zachodni, północno-zachodni. A noc co? Noc spokojna, czyli znów nie najgorzej, jeżeli chodzi o stawanie na kotwicach. Zwróćcie uwagę, zwłaszcza jeżeli chodzi od Trogiru na południe, tu kalm prawie całkowity, ale zwróćcie uwagę, że z tendencją wiatrów południowych, więc jeżeli szukacie na całej długości Adriatyku zatoczki bezpiecznej do cumowania, do naboi lub do kotwiczenia, to raczej starajcie się wybierać zatoczki od strony północno-północno-zachodniej, ale nie od strony południowej. Tym bardziej, że popatrzcie, od rana zacznie tam wiać wiatr południowy. Popatrzcie, piątek, Wiatr południowy coraz mocniejszy i oczywiście tutaj od Szybenika do Biogradu już nawet do 13 metrów na sekundę w porywach. Natomiast piątek, dzień powrotów, zwróćcie uwagę, co się dzieje o 14. Tu jeżeli chodzi na północ, jeszcze jest w miarę ok, ale już Szybenik, Żyrie, Trogir i Split możemy spodziewać się rosnącego wiatru, który będzie Wam przeszkadzał niestety w czekaniu w kolejce na paliwo, czy ewentualnie w samym cumowaniu. Tu wiatry południowo-zachodnie, a tutaj z kolei wiatry północne, północno-zachodnie. Ci, którzy tankują w Sukoszanie, od razu powiem, pamiętajcie, że przy takim wietrze stacja obsługi Sukoszanie benzynowej, stacja prosi o to, żebyście stawali rufami, nie alongside, a rufami, wtedy się szybciej parkuje, łapiemy się tylko cumami rufowymi i koniec. I to się szybko wtedy tankuje. I tak wygląda piątek. Proszę bardzo również. Pokazuję Wam też piątek, dlatego że jutro nie będzie Skipper TV, będę w podróży, nie ma takiej możliwości. Popatrzmy, co się dzieje tutaj dalej. W piątek wieczorem to było. Już się zaczyna rozwiewać bora, ale w sobotę, myślę, że w sobotę już będziemy mogli omówić dla tych, którzy rozpoczynają czartery w Skipper TV w sobotnim. Popatrzmy, co pokazuje Windy. <laughs> Windy pokazało biel. Windy pokazało biel, spróbujmy to zresetować, ok. Porywy wiatru i lecimy dalej. Mówię, cały czas uważam, że Windy jest mniej dokładny, jeżeli chodzi o wskazania wiatru. Nawet jeżeli tu sobie przybliżymy, zobaczcie, to pokazuje po pierwsze mniejszą siłę. Ja tu przełożyłem na Beauforty, zwróćcie uwagę. Była prośba, żebyśmy też omawiali siłę w Beauforcie, czyli tak naprawdę według Windy to będzie 2 do 3, gdzieś tutaj w porywach 3 Beauforta, a piątek, zobaczmy sobie piątek, tu do 5 w skali Beaufortach porywy, tutaj spokojniej, no i popatrzmy, godzina 18, również tu w tym momencie, zobaczcie, wiatr południowy jugo z tej strony, tu dotąd wieje jugo, a od tej strony wieje Mistral. Tak, o tym tankowaniu w Zadarze, popatrzcie sobie, jak to wygląda. Od razu, to jest taki myk, jeżeli chcemy wiedzieć, jaka będzie tendencja wiatru przy parkowaniu czy przy stawaniu na stacji benzynowej, to po prostu powiększcie mapę Windy, ona przejdzie wtedy mapę googlowską, ale dalej zobaczcie, tutaj jest pokazany kierunek wiatru i tu przy stacji benzynowej, bo tu jest stacja benzynowa, idealnie się sumuje rufą. Jeżeli chodzi o radary, radary czyste, ale co nie znaczy, zobaczcie, w Polsce już są burze, bo się zrobiło trochę gorąco. Ja też uważam, że niedługo takie burze przyjdą w Chorwacji, dlatego na radary trzeba obserwować.
Tutaj też odświeżymy Windy. Nad Adriatykiem w miarę spokojnie, ale tutaj proszę bardzo, nad środkową Europą wali żabami. Grecji nie. No, zobaczmy teraz Grecję. Dzisiaj Grecja, plan ogólny, według Windy, dość mocne Meltemi. Tutaj też przerzuciłem na Beauforty. Zobaczcie, i tu w tej chwili, tu mamy do 7 skali Beauforta, a nawet między 7 a 8 w tych miejscach według Windy. Popatrzmy, co się zmienia dzisiaj. Już wczoraj miałem apel do Was, że ci, którzy są na Cykladach, żeby już zbliżali się na pewno dzisiaj, żeby najlepiej byli w tej części Zatoki Sarońskiej i Argolickiej ewentualnie, no bo to się będzie rozwijało dzisiaj dość mocno na całych Cykladach. Jeżeli nie chcecie, no ciężko jest płynąć pod Meltemi, pod wiatr, naprawdę. To jest i ciężkie, i niebezpieczne. I zobaczcie, co się dzieje w piątek. W piątek według Windy też to Meltemi wieje, może nie z taką siłą jak dzisiaj. O, i tu już zwróćcie uwagę, też przechodzi wiatr częściowo nad Ateny, czyli to parkowanie w tych marinach, które są w pobliżu Aten, może też być trochę utrudnione, a zwłaszcza zobaczcie Lavrio. Lavrio też jest nieprzyjemne. Tu wbijanie się, wracanie do Lavrio, ktoś wraca z południa, no nie jest miłe. Tak to wygląda według Windy. A przerzućmy się na Posejdona. Jeszcze raz pokażę, gdzie jest ten. Tu mamy wiatry. Ok, sprawdzamy sobie Posejdona. Zobaczmy, co Posejdon pokazuje. Pokazuje praktycznie to samo, z tym, że według mnie bardziej dokładnie, jeżeli chodzi o wiatry lokalnie. Popatrzcie, tu według Posejdona jutro będzie mniejsze, według mnie, to jest, uwaga, przerzućmy sobie też na Beauforty, żeby było porównanie z Windy. Tutaj też jest jakby większe dziury wiatrowe niż na Windy. Ja bardziej wierzę, przyznam się szczerze, Posejdonowi. Ok, i tu zobaczymy, co się dzieje. Tak, tutaj nad Atenami też się pojawia ten wiatr, mniej więcej nawet w tym miejscu do 5 skali Beauforta, ale wyraźnie lepiej widać te placki wiatrowe, gdzie jest mniejszy wiatr, co bardzo mocno nam może ułatwić przelot. No i to tyle, jeżeli chodzi o... Przerzucimy się na studio jeszcze.
I to wszystko na razie, jeżeli chodzi o prognozę pogody. Tak powtarzam jeszcze raz, jutro nie będzie mnie, ponieważ będę w podróży, w sobotę się, mam nadzieję, pojawić z powrotem. Zachęcam wszystkich do obejrzenia filmu na YouTubie, który zamieściłem. To jest film, który zdobywa w tej chwili ogromną popularność. Jest to spotkanie z kapitanem Wojtkiem Wilkiem o gadżetach. Uważam, że jest naprawdę fajny i ci, którzy mogą, niech go sobie obejrzą, bo on będzie przydatny. Tych filmów będzie więcej, więc zachęcam sam do subskrypcji naszego kanału. Zachęcam też do zapisywania się na nasze szkolenia. I staram się, ja przynajmniej staram się, żeby na tych szkoleniach, oprócz normalnego programu szkoleniowego, który mamy na stronach internetowych, jeżeli jest okazja pokazać Wam coś więcej, coś fajniejszego, w fajnej, miłej atmosferze. <laughs> I mam wrażenie, że udaje nam się to coraz lepiej, z czego jestem bardzo zadowolony. Ja nie pływam, ale pływa sowa. I uwaga, kapitan Sowa na tropie. Kto pamięta, kto w moim wieku jest, <laughs> to pamięta taki słynny serial. I tak mi się Sówka trochę kojarzy z tym wszystkim. I zobaczmy sobie, co tu Suwa, gdzie Sówka jest. Sówka zajrzał na Premudę. Popatrzcie. O, przepraszam. O, wróci, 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 żołnierzu. To już muszę robić z tego. Za wysepka. Tu mamy miejsce, gdzie można stanąć na bojach. Te boje są, w zeszłym sezonie były różnego typu, niezbyt dobre, ale specjalnie Sowa dzisiaj, wczoraj, przepraszam, zapłynął tam, żeby organoleptycznie to sprawdzić i zobaczcie, co tam Sówka znalazł.
Cześć. Jacek wyjechał z Chorwacji, to zrobiła się piękna pogoda. Stoimy na wyspie Premuda. Super atmosfera, bardzo ładne kąpielisko, czysta woda. Katamaranem stoję na niecałych 2 metrach. Jest dużo boi, około 50 boi, w dobrym stanie, z grubą liną. A w wiosce jak to w wiosce, dwie bardzo dobre restauracje. Spokojna atmosfera, dobrze zaopatrzony sklepik. Polecam. Jedyne, na co trzeba uważać, jest prąd około 1,5 węzła, więc przy kąpielach polecam rzucać linę. Cześć.
No, <laughs> wszystko fajnie, pięknie. Sówka, kapitan Sowa na tropie. Będzie więcej materiałów. Trzeba mu tylko zmienić telefon, bo jakość obrazu jest straszna, ale wybaczcie nam to. Postaramy się, żeby kręcił, ale fajnie, bo Paweł teraz tropił ciekawe miejsca i jest jeszcze zarejestrowany jeden film, który mi wysłał z bardzo fajnego, ciekawego miejsca, więc śledźcie nasz Skipper TV, aby się dowiedzieć o tych fajnych miejscach. No i cóż, dziękuję Wam wszystkim bardzo serdecznie za dzisiejsze spotkanie.
Mam nadzieję, że do usłyszenia, do zobaczenia w sobotę. Myślę, że spotkamy się o godzinie, mam nadzieję, 10, ale proszę, zamieśćcie te informacje, czy zmieniać godzinę, czy zostawić godzinę 10, jeżeli chodzi o transmisję na żywo. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, ja i Kamila, która tam nasłuchuje z drugiego pokoju. Cześć!